Siema, siema, z tej strony PixelMax i witam w kolejnym odcinku Arenek, a w zasadzie pierwszym, o ile on ujrzy światło dzienne. Także gramy sobie dzisiaj na live'ie. Zapraszam na wszystkie moje transmisje na PixelMax dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście na Twitchu. Streamujemy prawie codziennie i można sobie zobaczyć takie pojebane gierki właśnie tam. Także w tej gierce Singed Zed zobaczymy, co będzie się działo. Zarąbistą dostałem rzecz, dlatego stwierdziłem, że robimy z tego odcinek. Jazda. Widzowie.
Ty O P jesteś teraz.
Zobaczymy, jak to tutaj wszystko będzie.
Husse.
Mhm.
Tutaj sobie rzucamy przeciwnikiem. Tutaj sobie biegamy, widzowie kochani. Rzuty są. O tyczce. Co prawda zero obrażeń robię.
Nie no, serio?
O dziwo. Ale dobra. Jest skupienie.
Dobra, Husse, rób coś.
Rzut. Rzut przez biodro. I uwaga. Ucieczka. Autoatak. Autoatak.
Patrz, co oni robią.
Autoatak. Widzowie, to jest dla was teraz. Rzut. Autoatak. Easy. Easy. Ale to będzie, to, ale to będzie, widzowie, to nie mrugajcie w tym meczu. Oj.
Z kim ja gram?
Troszkę lagów.
No jak nie?
Ale ja jestem pomiędzy.
Weźmy Kleda, będziemy sobie pomagać.
Będziemy sobie pomagać. Widzowie, wbijając na Twitcha,
Aha, no, no, no.
Ja już to znam.
na transmisję, możecie z nami grać arenki, także zapraszam serdecznie. Zapraszam też na Discorda. Link do wszystkiego znajdziecie w opisie. Jak najserdeczniej zapraszam. A temat przewodni dzisiejszego live'a, widzowie na YouTubie, on jest nagrywany w niedzielę wielkanocną.
Jak u Leony się ładuje, to ja mogę szybciej zdetonować?
E, to jest ile jajec zostało skonsumowanych, także dajcie znać ile jajec.
Imponowanych.
Na razie rekord to jest siedem, cztery prawdziwe, trzy czekoladowe.
To powiedz, że czekoladowe też się liczą.
No, czekoladowe jak najbardziej też się liczą, także siedem to jest rekord. Jeżeli pobijecie...
Ja zaraz idę na dół podbić rekord.
Tak. Bo do pobicia rekord, do wygrania wspaniałe nagrody.
Ała.
Figa z makiem. Ty, ja nie mogę ich dogonić.
No ale po chuj to bierzesz.
Ty, ja nic nie zrobiłem.
Ale to musisz trafiać.
Ja się muszę uleczyć tutaj.
Ja nie mam podejścia do nich, no.
To fajnie, to zajebiście, widzowie.
Kurde.
Fajnie, że coś mogłem zrobić. Nie no, na, na razie takie, jak ja nie mam movementu, to to będzie słabe. To to będzie bardzo słabe, widzowie. To, to w ogóle tak zagrałem chujowo, że szkoda gadać. Kurde, tutaj jakby były... Jakby był ten, kurde, item, że daje mi dosłownie duszę, to to będzie pizda dobra. Musimy przetrwać długo. Dobrze, panie i panowie. Leona i Lisandra. Leona ma Cruelty, tak zwany O P item, ale nie damy się przezwyciężyć i pokonamy tą bestię. Odpalam się, drodzy widzowie, to wszystko dla was, pamiętajcie. Rzuca, rzut z Leoną też dla was. Jakie obrażenia ja dostaję? To jest chore. To jest chore, nie da się nic. Rzut będzie nią. Nie, nie, nie będzie rzutu. Widzowie, no nie, nie, to jest niewiarygodnie O P. Kurde. Ja muszę mieć chyba maskę i wtedy dopiero coś zacznę robić, tak mi się wydaje. Biedny Zed. Co ten Zed ze mną ma? Spokojnie, cierpliwy kamień gotuje, a ja tanio skóry nie sprzedam. Myślę, że teraz się zacznie dopiero. Znaczy mam taką nadzieję, nie? Plan jest taki, żeby przetrwać do late'a, mieć po prostu Eldera i Elderem sobie biegać z tym i zabijać wszystkich, nie? Zobaczymy, czy to wyjdzie. Dave.
Dave?
Dobra.
No i on awczy, nie? Nie no, z, z kim ja gram?
Odpalamy się. Kurde, my nie mamy C C-ków i to jest lipa. To jest straszna lipa. No. To już się zaczyna robić poważne obrażenia. Dobra, zadajemy już obrażenia, widzowie. Tak jak mówiłem, maska musi być i się zacznie. Co prawda, no wiadomo, że w Zed też bije, ale wiecie jak jest. Teraz tak, albo to, albo to. I teraz nie wiem, które jest lepsze, kurczę, widzowie. Dam sobie to chyba, bo ja też to będę robił dla Zeda. To powinno być chyba spoko. dwadzieścia razy, to to będzie zajebiste. To to będzie naprawdę dobre, widzowie. Leona Miss Fortune. Aha, on ma gi- giganta.
Pozdro.
Pozdro sześćset.
Pozdro, kurwa.
Z kim ja gram? Ty nawet nie pomagasz, Gluza, nie?
Maciuś, powinieneś mu bardzo dużo obrażeń zadawać, bo mu dałem ten, shreda na armor. Idź się ulecz. Ja.
No, to żem zadał.
Mógłbyś się uleczyć, teraz będzie problem.
Odwróć mnie tylko.
Nie będzie tak łatwo. No właśnie. Nie mogę się ruszyć. Kurde, mogę się uleczyć.
No mogłem, mogłem, ale nie wiedziałem, że on tak będzie bił.
Dobra, relajka. Może buty zmienię zaraz, ale zobaczymy, widzowie. Yy, Caitlyn Jean. Kurde. Nie złapiemy ich w ogóle.
Z kim ja gram?
X D?
Nie no, oni tyle biją, że chuj. Ona jest yy, pod ten. Dobra, wygraliśmy. Ważna dla nas gra. Ważna dla nas wygrana. Caitlyn ma to, że bije z bliska. Teraz, jak tych załatwimy, to nie wiem, nie? Teraz movement speed byłby dobry, ale om Omnivamp nad tym też jest ważny. I to sobie weźmiemy. Jak my zabijemy Mundo, to ja nie wiem, nie mam pojęcia jeszcze, ale będziemy próbować. To jest to, że ja mam to, które daje tego shreda, nie? Do dwudziestu razy się stakuje.
No, no, no.
Teoretycznie powinieneś dlatego zadawać dużo obrażeń, ale jak to będzie działać w praktyce? To ja nie wiem. Idę, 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 idę. Jest. Dobra. I teraz my jej musimy tylko pilnować, żeby jej nie podniósł. Ale on bije, widzowie. Ale on bije.
Co, Hus, chcesz żółwika chcesz mi przybić?
Tak?
Kurde, ciężko.
To ja teraz awczę.
Ty, ty ty cały czas awczysz.
Nie, ale teraz całą rundę będę.
Bierz sobie to.
Ty masz takiego czempa, że ty nie musisz się ruszać w ogóle.
No to się nie będę ruszał już.
Też.
Zobaczymy.
Kurde, niby ją rzuciłem, a ona sobie uciekła.
Dużo to nie zmieni.
Dobra, na razie to wygląda ok. Na razie to wygląda ok. Palimy go, widzowie. Jest. Ważna wygrana, ważna wygrana.
O pierdolę, się tam wyjebałem.
Już zadaję obrażenia, dwa tysiące zadane. Jest dobrze, jest dobrze. Jest szansa na wygraną. Myślę, że tu niewidzialność będzie zajebista. LeBlanc daje niewidzialność, widzowie.
Ja? Możemy, no.
No i dziękuję. Kto dostał? Ten dostał, elo.
Wybrało najsłabszego gracza,
Ja. Ej, z którego tego można dostać te smoki?
który to już rok.
To też by było dobre. Dobra. Dobra, tych tutaj powinniśmy naprawdę wciągnąć nosem, także postaramy się to tak zrobić. I zobaczymy. Będziemy niewidzialni, nie? Także wykorzystaj tą niewidzialność. O kurde. Uważaj. Jest źle, jest źle, jest źle, jest źle.
Starałem się, się.
Widzowie, muszę się uleczyć.
No pochwal mnie, Gluza, no.
Dobra.
Pochwal mnie, Hussy.
Czuję, czuję.
Tutaj sobie zrobimy tak, myślę. No spokojnie. Kurde, nie udało mi się. Ty! Spali się! <laughs> Jest! Jest! Ale było skupienie, była chwila ciszy i, i co? I Zed ugrał. First time Zed ugrał. Eee, czekajcie.
Coś tam first time Z.
Co by tutaj było dobre? Co by tutaj było dobre? Myślę, że to. Myślę, że to i kowadła może? O, spoko. I tutaj na to. Dobra, jest super. Jestem wytrzymały. Jestem coraz wytrzymalszy, widzowie moi kochani. Muszę ustawić nowy ten gol na followki, bo jest teraz trzydzieści followersów na celowniku. Mamy dwadzieścia cztery. Eee, pięćdziesiąt followersów będą po prostu nowe rzeczy.
Tu możemy mieć ciężko.
No. Ale ja tak zrobię, że tak, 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 tak. Widzowie, patrzcie, jak jestem wytrzymały. Nie widziałem nigdy takiego wytrzymałego gościa, nie? Jak tam u ciebie? Dobrze, wyeliminowana. I tą sobie będę rzucał, widzowie. Będę nią tak rzucał, że będę nią rzucał.
Nie, nie pójdziesz tam. Nie pójdziesz tam, bydlaku. Zaczyna się dominacja. Da ci wygrać?
Nie.
No, to sorry. Widzowie, teraz gramy na naszych znajomych, naszych przyjaciół, którzy nie chcą nam dać wygrać pod content.
To znaczy, pierwszy raz spotykam się ze stwierdzeniem, że jesteśmy przyjaciółmi, także
Ja!
Ja pierdolę, ale gówno pryzmatyki!
No gówno, gówno, pryzmatyki słabe.
trochę dziwne, no nie, nie ukrywam, że
Muszę taki
Przyjacielu moi
jak coś
ja to
kochani.
chcecie, to się odezwiecie, nie?
Ja!
Widzisz to?
Prosicie.
No, jest słabe.
To blik.
Ale będzie na przeżywalność, może się przyda.
Ale może się to przyda.
Blik na trzydzieści i pomyślimy z Kuzą.
Ale nie no.
Słuchajcie, e, Fame do mnie pisało wczoraj wieczorem, mogę coś tam ugrać dla was, nie?
Idź tam.
Także jak chcecie, nie? Ale co? Ile ty bijesz, człowieku?
No kurde, ja go nie widzę.
Ile ty, człowieku, bijesz? Puść mnie! Puść mnie! Puść mnie! Kurde, widzowie, ale obrażenia. Dobra, nie odpadniemy. To na pewno. Czyli drugie miejsce jest na, na sto procent.
Na wyciągnięcie ręki.
Ale słabe rzecz, ale słabe rzecz.
Dobra.
Kurde, i co ja mam kupić?
Wygramy finał na was?
Co ja mam kupić na nich?
To bardzo niski poziom tej rozgrywki akurat.
Co ja na nich mam kupić?
Ja biorę pryzmatyka.
To sobie kupię.
Nie masz maski przypadkiem?
Nie.
To sobie kupię, widzowie, i zobaczymy. Niestety nie doszedłem do Eldera, bo wygrałbym tą gierkę z zamkniętymi oczami wtedy. Ale nie powiodło się to. Dobra. Ty, nie mogłem nią rzucić. Dobra.
O, dzięki.
Ale to podnieś go, nie?
No pierdolony, no.
Podniesiesz go? Ale, ej, ale podnosisz go, czy jak?
Ja.
<laughs> Dobra.
Ale podnosisz go?
Przeje- Przejebałeś się teraz.
Dobra, daliśmy im teraz.
<laughs> I daliśmy im teraz.
No.
Tak, chcieli.
Pod kątem daliśmy, nie? No właśnie.
Przecież chcieliście, nie? Prosiliście.
Ja.
A nie prosiłem, przepraszam bardzo.
Macie już jeszcze dwie gierki yy, do, i mam Eldera. Ale no nie zdobędę go chyba na tą grę. Mam już wszystkie Drake'i, tylko Eldera mi brakuje.
Stój przy mnie.
No stoję.
Dobra widzowie, walka o wszystko. Nie, jeszcze nie o wszystko. Stój przy mnie. Unik.
Ładnie pajacuję.
Dobra, mam tylko Zeda chociaż.
To nie te.
Tu, tu, tu. Nice. Nice. A teraz nie chcieliśmy i co się stało? Trema jakaś?
A ja też teraz nie chciałem.
Jakaś trema, czy co? Ale rzuty, panowie, ale rzuty! No kurde, że Eldera nie będzie, nie? To jest przykre. Jedna rundka i bym normalnie dupą ich wciągał, widzowie. Tak od niechcenia. No i elegancko, widzowie. To wszystko dla was. Pierwsza taka świetna arenka. Zapraszam od razu do komentowania, lajkowania, subskrybowania. I teraz walka o wszystko i o nic. Panie i panowie, PixelMax i jego moderator zmierzą się z widzami. Nie chcieli zostać naszymi przyjaciółmi. Kurde, ale to ugrali. Ale to ugrali dobrze. Widzowie, są emocje. Jakby nie było.
Ale porobiony.
Nie dam mu. Nie dam mu.
Ja.
Musisz, nie.
Uciekaj, ulecz się gdzieś.
Nie mam gdzie.
Fuck.
Mam go.
M F-kę musisz.
Tu będzie problem.
Bo nie mam tyle obrażeń. Cicho, widzowie, są emocje!
Masz.
Są emocje! No co? Chodź, kurwa! Elo! Jest! Widzowie!
Nie no, ale my pod ten kon- kon- pod ten
Kim ja gram?
Widzowie, nadawał dla was PixelMax i ta wygrana dedykowana jest dla wszystkich widzów.
content graliśmy.
Wbijajcie na live'a, wszystkie streamy i linki w opisie. Elo, elo, hej!
Pierwszy raz z Zedem, pozdro.